Dzienniczki pomiarów. Dzienniczki pomiarów to zestaw mechanizmów wspierających proces samokontroli, pozwalających na monitorowanie swojego stanu zdrowia bez udziału lekarza oraz zastąpienie papierowych książeczek pomiarów. Moduł Dzienniczki pomiarów pozwala na prowadzenie własnych pomiarów parametrów zdrowotnych, takich jak na przykład poziom cukru, ciśnienie krwi, tętno czy masa ciała. Po przejściu do modułu użytkownik ma wgląd w prowadzone przez siebie dzienniczki. Dane wprowadzane do dzienniczków przedstawiane są na wykresach pokazujących wyniki oraz daty dokonywanych pomiarów. Dzięki wykresom użytkownik ma możliwość odczytania wartości danych parametrów w wybranym dniu. Aby dodać nowy pomiar do dzienniczka, należy skorzystać z opcji Nowy pomiar. W formularzu dodawania nowego pomiaru należy podać datę i godzinę pomiaru oraz wartość mierzonego parametru. Po kliknięciu przycisku Dodaj pomiar wprowadzone dane zostają zapisane do dzienniczka. Moduł Dzienniczki pomiarów umożliwia tworzenie własnych dzienniczków. W celu utworzenia nowego dzienniczka pomiaru należy kliknąć przycisk Nowy dzienniczek. Tworząc nowy dzienniczek, można samodzielnie zdefiniować poszczególne pomiary, podając nazwę mierzonego parametru, jego jednostkę oraz wartości normy. W systemie zostały również przygotowane gotowe szablony dzienniczków. Przykładowo, chcąc utworzyć dzienniczek pomiarów dla poziomu cukru we krwi, użytkownik może wybrać gotowy szablon Poziom cukru. W szablonie są już zawarte takie informacje jak nazwy pomiaru i jednostka. Nowy dzienniczek zostanie utworzony po kliknięciu przycisku Dodaj dzienniczek. Od tej pory użytkownik ma możliwość wprowadzania pomiarów.